Cześć, witajcie na kanale Komiksomania, jest ze mną Marcin z kanału FreakToys.
Cześć, witam wszystkich.
Minął już ponad rok od naszego ostatniego spotkania.
A więc przyszła pora na kolejną retro recenzję.
Tym razem wjeżdżamy ze Spider-Manem, Amazing Spider-Man numer 5 z 90 roku, wydawnictwo TM-SEMIC.
Ten komiks ma już tyle lat, że możemy pozwolić sobie na omówienie ze wszystkimi szczegółami. A więc zaczynamy. Widzimy Spidermana w czarnym kostiumie z symbiotem. Jest to oczywiście Amazing Spider-Man TM-SEMIC numer 5 z 1990 roku, cena 9500.
Także lat już uleciało, praktycznie 35 zaraz będzie. I jeszcze mieliśmy nieco inną nazwę, Semic TM System CODEM, nim oficjalnie zmienili nazwę, ale to dalej byli ci sami ludzie. I zaglądamy do środka. Na dzień dobry. Od razu jesteśmy w szafie Petera Parkera, nie?
No właśnie, tutaj chyba coś się działo wcześniej, bo tutaj tak jakby ciąg dalszy historii.
Tak, tu jest taka ciekawostka, ale nie nawiązuje w ogóle do TM Semica, bo tutaj czytając to mieliśmy wrażenie, że jesteśmy od razu z małymi takimi odskoczniami, nie? Gdzieś tutaj.
No gdzieś w samym środku historii jakieś.
Tak jakbyśmy byli w czymś innym, nie? Tutaj mamy sępowników, oni się przedstawiają po części, wiemy skąd się wzięli i
Tak, jeden z nich, ich szef, siedział z Sępem razem w więzieniu i podkradł jego zaawansowaną technologię tworzenia skrzydeł i tak powstał gang sępowników.
sępownicy. A tu Peter. Środek kłopotów jak dla niego, nie?
No właśnie, czytając ten komiks miałem trochę problem, czy to jest symbiot Venom, czy to nie jest Venom, bo z historii wynika, że tak nie do końca to jest ten Venom, którego wszyscy znamy.
Tutaj. Pogadamy o tym później.
Okej.
<laughs> Ale tak, to jest ten symbiont. To już zdradzam. No i pająk jest opanowany, nie wie co robi. Widzimy tu pełen chaos w jego wykonaniu, jakby nie mógł się zgrać. Przypomina mi trochę tej sytuacji z Blue Beetle'a ostatniego, nie? Czy innych takiego.
Tak, no tutaj przejął symbiot kontrolę nad Peterem i tak nie za bardzo chciał się od niego odczepić.
Tak. Peter chciał bardzo silnie do Connorsa, doktora Connorsa, późniejszego Lizarda się dostać.
Stwierdził, że tylko on mu może pomóc się wyrwać z tego kostiumu. I no nie dotarł tam.
W międzyczasie perypetie obyczajowe z domu Petera, Mary Jane, ciocia May, problemy rodzinne i znowu wir akcji, tak, stały element Petera.
Finansowe. <laughs>
To nie Tony Stark. <laughs> I dalej możemy oglądać już tutaj praktycznie spotkanie. Nie dość, że Peter ma swoje problemy z kostiumem, to jeszcze tutaj sępownicy zaatakowali i się dzieje dużo. I praktycznie ten zeszyt jest taki przeładowany akcją, nie? Bo już dochodzimy do...
Zgadza się, walki było dużo, chociaż Peter tutaj wyszedł w miarę obronną ręką, ponieważ sępownicy nie zabrali ze sobą swoich broni.
Którymi okazały się później rurki do strzelania strzałkami zatrutymi.
Tak, a ten zeszyt kończymy na dzwonie w bardzo ważnej, ikonicznej sytuacji dla Petera i Venoma przyszłego, czyli zerwanie kostiumu przy nieweselnych dzwonach, ale dzwonach.
Tak, Venom bardzo bał się dźwięków głośnych i to go odstraszyło. Chociaż śmiesznie tutaj wyglądał, kiedy odczepił się od Petera, jak taki, nie wiem, glutek, cień.
Znamy to z filmów.
Tak jakoś inaczej go sobie wyobrażałem.
Tu jest bardzo fajna sprawa. Strony klubowe, jeszcze takie wczesne. Mamy tutaj pierwsze listy, różne takie zaproszenia do porozumiewania się z redakcją i ze sobą. Mamy nawet datę, 90 rok, 7.7 i krzyżówki. To nie ja <laughs> rozwiązywałem, to poprzednicy.
Aha, no chyba za trudna była, bo nie cała rozwiązana.
<laughs> Tak, i jesteśmy dalej.
<laughs>
Tutaj sępownicy rozgoryczeni po pierwszej porażce udają się po swoją specjalną broń. Tak, jak mówiłeś, te strzałki, nie?
Tak, strzałki są zatrute i stwierdzili, że napadną na bank. I przy okazji też załatwią Spidermana i wkupią się w łaski tajemniczego gangstera z Nowego Jorku.
Niejakiego Kingpina.
Dokładnie.
W międzyczasie znowuż mamy tutaj przeplataną akcję z tym razem redakcją, czy choćby tutaj możemy poglądać sąsiadki Petera na dachu. No też fajna taka sytuacja, nie mógł wejść do chatki, bo dziewczyny na dachu sobie.
Tak. Nie chciał być zauważony, nie?
No i mamy tutaj właśnie tajemniczego jego mościa, Kingpin w akcji.
Razem z Vanessą.
Tu walka się toczy dalej. No, komiks dość szybki, nie? Do przewertowania. No, dosłownie akcja.
Tak, no dużo akcji, no.
Trochę dowiadujemy się, co się dzieje w życiu Petera, czyli tutaj sprawy rodzinne, obyczajówka taka, problemy właśnie, tak mówiłeś, finansowe i znowu wir akcji, tajemniczy.
Tak, kolejna potyczka. Tutaj już sępownicy zabrali swoją broń. No i Peter już tu miał troszeczkę trudniejsze zadanie, tym bardziej, że nie miał już Venoma na sobie. Musiał korzystać tylko ze swoich zdolności. I tutaj troszeczkę już mu krwi napsuli.
No i ten Kingpin, który to obserwuje ze swojego wieżowca, zdziwiony, co się dzieje, że Spider-Man tak ciśnie za tym kapeluszem. Historii jego <laughs> nie musimy rozumieć.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra.
Cała historia toczy się wokół kapelusza.
Tak, jest bardzo tutaj ważny i istotny. I nawet na zakończenie, ale to zaraz też sobie pogadamy o naszych wrażeniach na koniec, gdy dochodzi do rozrachunku ostatecznego. Wszyscy tak naprawdę rozeszli się na swoje strony.
Tak, nikt tego nie wygrał tak naprawdę starcia.
No
Każdy gdzieś odniósł jakieś obrażenia.
i dostawa nowiuśkiego kapelusza.
Helikopterem, żeby nie było.
Z dedykacją. <laughs> O, i na koniec jeszcze.
<laughs> Także KINGPIN potrafi załatwić sprawę.
Tak, na koniec mamy tutaj WAZNIAK, jeszcze tak był przepisywany wtedy, tłumaczony. Z drugiej strony sęp, nie sępownicy.
W tym opisie trochę mnie rozśmieszyło to, że KINGPIN tutaj jest opisany jako kulturysta, który przerobił się na zawodnika sumo.
No ciekawe. No to lata wczesne 90., takie tłumaczenia.
Także no ciekawe, ciekawe.
I tutaj sęp też ma swoje 5 minut, że tak powiem. Nie pierwszy raz, bo jeszcze później powrócił w jakimś zeszycie, także chyba nam się...
Tak, chociaż tylko był wspomniany luźno w tej historii, to na koniec fajnie, że go dodali.
I teraz przechodzimy do naszych wrażeń.
Jesteśmy świeżo po lekturze. I jak wrażenia?
34 lata zrobiły swoje, co nie?
No, jednak czuć ten stary klimat. Czy komiks zrobił jakieś duże wrażenie?
Fabularnie myślę, że tak średnio na jeża. Jesteśmy gdzieś tu w jakimś wirze dziwnych wydarzeń. Co Ci mogę powiedzieć? Tu mamy sytuację, gdzie Spider-Man został opanowany, tak wynika z fabuły, przez Venoma. To było jakby ich pierwsze spotkanie. Miałeś takie wrażenie czytając tutaj narrację?
No właśnie nie. Spodziewałem się trochę innej historii z Venomem tak naprawdę. Ja najbardziej kojarzę ją z samego filmu pierwszego z Tobey Maguire'em.
A serial animowany? Tam też była ciekawa historia. Nawiązanie do tych dzwonów ikonicznych, kościół, dzwony, to chyba nam na myśl od razu przychodzi, gdy mamy opanowanego pająka właśnie przez...
Tak, to było bardzo podobne właśnie, ale nie poczułem tego samego Venoma, co tam.
Ale właśnie po prostu czarna maź wchodzi na Petera.
Jednak tak, taki bardziej cień. Nie wiadomo, skąd on się wziął tak naprawdę, bo historia zaczyna się w szafie Petera.
Nie.
Przeskakuje na niego, przyczepia się, przejmuje na nim kontrolę i
To dowiadujemy się, że od Petera, z jego narracji, że w mieście grasuje jakiś tajemniczy cień i chciałby się temu też przyjrzeć bardziej.
tak.
A ten cień to właśnie symbiont, który czai się na Petera w szafie.
No.
I wiesz co, to jest numer 5. W poprzednich numerach nie mieliśmy nic o tych wydarzeniach doprowadzających właśnie do tego czarnego.
Jeżeli mówisz o wydaniach z TM-SEMIC.
Tak, jeśli mówię o Semiku, to nie mamy nic. W poprzednich zeszytach jest po prostu Peter Parker, czerwono-niebieski strój, różne jego przygody. Tu mieliśmy kilka odnośników właśnie do poprzednich zeszytów, coś o Władcy Murów było, czyli Juggernaucie i jeszcze o zielonych maszynach takich śmierci, tam nawiązał do jakichś androidów, też tam w poprzednich zeszytach się walczył z różnymi takimi robotami, cyborgami, nie pamiętam dokładnie.
Tak.
Coś człowiek w maszynie uwięziony na takiej zasadzie. Były to takie odnośniki, to były takie dwa poprzednie numery gdzieś tam tych
Mhm. No to jeżeli to jest początek samego Venoma w Spider-Manie TM-C-kowym, to trochę dziwnie zaczęli.
jeden zeszyt. A tak naprawdę historię tą bardziej rozszerzyło nam wydanie kolekcyjne z Venomem.
Mhm.
Wkleiłem. Gdzie właśnie mamy poprzedzające zeszyty. Spider-Man Peter Parker powraca z Tajnych Wojen, czyli wielkiego wydarzenia, wielkiego eventu, crossovera w świecie Marvela, gdzie właśnie Peter Parker pozyskał tego czarnego symbionta na tych właśnie swoich wyprawach kosmicznych podczas tamtego wydarzenia.
Mhm.
Wrócił na Ziemię, miał tę historię właśnie w tym symbioncie, potem dokładnie już nie pamiętam, jak to się stało, że on na niego w szafie czekał, ale tutaj było to tak rozwinięte, że on tak jakby został, dopiero miał z nim pierwszy kontakt.
Mhm.
Ta narracja, to działo się w dymkach, a w tamtych komiksach tam było w ogóle inaczej. Szkoda, że nie wziąłem tego komiksu, byśmy mogli to ze sobą zostawić, ale w ogóle tutaj Semic zadziałał swoją narracją, tym, z czego Semic słynie też, te nożyczki tam u nich często i gęsto, tutaj się bawili to, żeby ten numer był dla nas jak najbardziej zrozumiały i faktycznie chyba, nie?
Mhm.
Można powiedzieć, że w jednym zeszycie <laughs> można było streścić tam ileś streścić, no tak to spigułkować, że nie musimy wiedzieć, że gdzie był Spider-Man, co robił prędzej, po prostu
Mhm. Traktować to jako osobną historię taką i trochę tak.
tak, taka trochę wariacja, nie? Skrócone, nie jest to rozwinięte.
Mhm. W tamtych czasach może takie coś działało nawet, nie? Bo teraz człowiek by się bardziej doszukiwał tej historii, a kiedyś kupiło się taki komiks w kiosku, przeczytało i było ok.
To jest mój pierwszy zeszyt, jaki wypożyczyłem komiksowy z biblioteki u mnie w mojej podstawówce.
O!
Właśnie to właśnie ten i bardzo nie chciałem go oddawać.
To fajną bibliotekę miałeś.
<laughs> Tak, w mojej podstawówce było parę komiksów, ale właśnie kojarzę bardzo tego Amazing Spider-mana. Miałem go wypożyczonego tylko raz. Później nie wiem, co się stało. Na pewno działa tutaj wzrok, nie? To, co odbieramy z okładki, no fantastycznie wygląda, świetny pająk.
Mhm. Okładka bardzo ładna, tak.
I następna historia z sępownikami, no ona już była w sumie zaczęta w tym numerze, a potem była toczona dalej.
Mhm.
Cóż,
Czyli ta historia też była wcześniej rozwinięta, że to nie było wydarzenie po wydarzeniu, ta walka z sępownikami, to była tam jakaś,
przed tym komiksem? Tu?
nie, pomiędzy tą walką z sępownikami coś się działo więcej?
Aha. To
Czy po prostu to jest tak, tak jak idzie historia, tak tutaj było to?
tu raczej bym powiedział, że już idzie historia, ale nie jestem pewien, bo naprawdę ten komiks z kolekcji leży u mnie lata, już przeczytałem go dawno, ale nie pamiętam, czy tam był właśnie dokończenie tej historii.
Okej.
Czy to było bezpośrednio po tym, czy... Ale tu jest tak fajnie zrobione, że mamy to wrażenie, że to się dzieje dzień po dniu.
Mhm. Mhm. Zgadza się.
Że po prostu oni wracają, dozbrajają się i lecą dalej na pająka, żeby go sprzątnąć, żeby się tutaj pokazać, nie?
Mhm.
Jacy to oni są super świetni.
Bo tak zawsze wyobrażałem sobie, że Peter tego Venoma na sobie miał dłużej niż jedno popołudnie w sumie na to wychodzi.
Tak, no tutaj wychodzi tak. Z tego komiksu mamy takie wrażenie, że on go tylko parę chwil miał na sobie i...
Tak, odkrył, że nie lubi dźwięku i od razu poleciał na dzwonnicę, się go pozbył, nie?
Także jeśli chcielibyście mocno spigułkowanego pająka z Venomem, to mamy go tutaj. Pierwszy kontakt z pająka z Venomem, <laughs> ale to nie jest to, co no jest kanoniczne. To jest tylko taka trochę, można powiedzieć, wariacja na temat tych dymków, bo to tak było tutaj streszczone, potłumaczone, przepisane, żebyśmy my właśnie tutaj się odnaleźli. A tutaj dosłownie po tych zeszytach, patrząc na tą kolekcję, to tam mieliśmy już później wejście Venoma, już Todda McFarlane'a.
Mhm.
Ale tam też była taka przerwa, gdzie przechodziliśmy z tych kurde klasycznych rysunków, takich tutaj jak mamy, aż w tego, wiecie, dokręconą tą mega wizualną petardę, tak.
No, to już robiło robotę, nie? W tamtych czasach.
Ale tam też było właśnie tutaj, były odnośniki, że to właśnie chodzi o ten strój, który właśnie zszedł z pająka na tej dzwonnicy i później
Szukał kolejnego nosiciela.
i Eddie Brock był w tym momencie w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i narodził się Venom. Jak oceniasz ogólnie ten komiks? Fabularnie średniawka. Chyba się tu musimy zgodzić.
No, szczerze, na raz. Do przeczytania na raz i tyle.
Ja go odświeżyłem po tych latach. No powiem, że no tak leciwy, mocno leciwy. Te dymki, te czytanie tego tekstu, no nie było jakoś mega.
Mhm. Tak, sępownicy też raczej nie porywają, szczerze mówiąc.
Tak, taka typowa drużyna jak, nie wiem, no przestępcy, jak z drużyny A, <laughs> nagle.
Tak. Chociaż gdyby te kostiumy ich wyglądały trochę inaczej, chociaż kolorami by się różniły, a to jest praktycznie jedna postać.
I jeszcze ta tłumaczenie, skafandry. Wszyscy mają skafandry. <laughs> Też zwróciłeś na to uwagę?
Tak. Mhm.
Spider-Man ma skafander. Oni mają skafandry i każdy, on walczy ze swoim skafandrem.
To jeszcze ciężko było w tamtych czasach to no, <laughs> rozmawiać z nim.
My mamy takie skafandry, no i takie dosyć śmieszkowate akcje, tak jak z perspektywy czasu, ale wtedy to pewnie był inny wywdzięk tej historii. Ja go czytałem naprawdę bardzo dawno temu, więc taki powrót trochę mnie tutaj właśnie rozczarował. Myślałem, że będzie nieco wyżej, nieco lepiej, no ale ogólnie z perspektywy czasu nie wygląda to źle. Graficznie przynajmniej mamy fajne, klasyczne rysunki, przyjemnie to się ogląda.
Mhm. Tak.
Wiemy, że jesteśmy w takich odległych czasach, no dzisiaj to zupełnie inaczej wygląda, czy później nadejście takich właśnie tuzów jak Todd McFarlane, czy Mark Bagley, to pozmieniało wszystko.
Jeżeli ktoś lubi takie klasyki właśnie, to
Bardzo retro.
warto wrócić, ale raz.
I to była dzisiejsza nasza pogadanka. Mamy jeszcze 9 filmów. Sprawdźcie opis. To jest numer 10. Za niedługo będzie numer 11. Chociaż na wakacje będziemy 2 razy w tym roku. <laughs> Spędziliśmy kilka chwil ze Spider-Manem. To jeszcze Wam zapowiemy.
Teraz przechodzimy do konkurencji.
Tak, lecimy do Smallville, do Metropolis i na Krypton. Także widzimy się wkrótce. Trzymajcie się.
Cześć.
I pamiętajcie, kanał FreakToys i Komiksomania. <laughs> Zaglądajcie.
Warto.
Kolejną retrorekcję. Co ja powiedziałem?
Erekcja? <laughs>